No siemka, przychodzę dzisiaj do Was z bardzo ciekawym tematem, ponieważ ostatnio zauważyłem, że coraz więcej osób kupuje nowe laptopy i zastanawia się, do czego służy pewien nowy, dodatkowy przycisk. Copilot. Pytania są zawsze te same. Co to jest? Po co to? Co to robi? Czy komputer wybuchnie? I moje ulubione. Czy ja w ogóle muszę tego używać? Bo w sumie to nie musisz. Ale może warto? Cały ten temat sprowadza się do tego, że Microsoft wprowadził nową kategorię urządzeń. Nazywają je Copilot plus PC. Tu chodzi o to, że one mają w środku nowy element, którego wcześniej po prostu nie było. Jest to NPU, czyli Neural Processing Unit. Można to nazwać trzecim sercem komputera. Mamy CPU, mamy GPU, a teraz dochodzi NPU. I to właśnie ono odpowiada za wszystkie nowe funkcje związane z AI w komputerze. Najprościej mówiąc, CPU jest od liczenia logiki, GPU od grafiki, a NPU od wszystkich obliczeń związanych z AI. I to właśnie dzięki temu w tych komputerach działają rzeczy, które kiedyś wymagały połączenia z chmurą albo mocnej karty graficznej. Teraz laptop robi to sam, lokalnie na miejscu, bez połączenia z internetem. I to właśnie przycisk Copilot daje dostęp do tego całego systemu AI, który tam siedzi. Weźmy na przykład funkcję Windows Studio Effects. Jeśli korzystacie z kamery, to pewnie wiecie, jak wygląda klasyczne wygładzenie twarzy, rozmycie tła czy redukcja szumów. Kiedy takie rzeczy robi GPU, to komputer się często grzeje, wentylatory wyją, no i po prostu szybko spada nam bateria. I teraz tutaj te wszystkie efekty robi nam NPU. Dzięki temu obraz z kamery wygląda lepiej, dźwięk jest czysty, wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym, a komputer pracuje cicho i chłodno. I to właśnie różni Copilot Plus od zwykłego laptopa. A słyszeliście może o Live Captions? Nic innego jak napisy na żywo. Włączacie film albo macie spotkanie online, cokolwiek tak naprawdę, a komputer robi napisy i nawet potrafi je przetłumaczyć na inny język. Wcześniej takie rzeczy działały głównie w chmurze, a czasem trzeba było czekać, aż serwer coś przetworzy. Teraz wszystko liczy się lokalnie. I znowu robi to NPU, nie procesor, więc nie obciąża to komputera. Funkcją, o której mówi się najczęściej, to recall. Komputer co jakiś czas zapisuje sobie to, co macie na ekranie, ale nie w formie zwykłego screenshota. To jest analizowanie przez model AI, który rozpoznaje, co tam było. Tekst, zdjęcia, układ okien, elementy stron. Dzięki temu możecie później powiedzieć. Na przykład znajdź mi to, co wczoraj miałem otwarte, gdzie była taka zielona tabela. No i komputer nie będzie tego szukał po nazwie pliku, tylko po tym, co na tym ekranie faktycznie było. Można powiedzieć, że jest to inteligentna historia pracy na komputerze. Niezłe, co? I teraz wracając do przycisku Copilota. Oczywiście on nie jest obowiązkowy do używania. To jest po prostu szybki dostęp do funkcji, które na zwykłym laptopie są niedostępne albo po prostu działają słabo. Sam Copilot to tylko taki asystent. No jak wciśniecie ten przycisk i otworzy wam się Copilot, to tak naprawdę jest tylko część tego pakietu. Moim zdaniem najlepsze jest to, że większość tych funkcji nie wygląda jak AI, nie krzyczy, że coś jest inteligentne. Tutaj po prostu chodzi o to, by podnieść komfort korzystania z komputera. Lepsza kamera, lepszy dźwięk, automatyczne tłumaczenia, szybsze wyszukiwanie, wygodniejsze przeglądanie historii pracy. I to jest właśnie cały sens Copilot plus PC.
Wcale nie chodzi o robienie wielkiego show, tylko o to, by ułatwić pracę z komputerem czy laptopem. Tyle ode mnie. Teraz już wiecie, co robi Copilot i po co jest ten przycisk. A jeśli macie ochotę wskoczyć w nowego laptopa z Copilot Plusem, to w opisie pod tym filmem znajdziecie przygotowane przeze mnie propozycje takich właśnie laptopów. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Być może macie jakiś pomysł na kolejny temat, który możemy sobie tutaj razem zgłębić. Jeśli tak, to oczywiście napiszcie w komentarzach. No i koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapeczkę w górę, bo to bardzo pomaga nam rosnąć. Jeszcze raz wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Narka.